Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę przerzutnik RS. Jest to przerzutnik asynchroniczny SR lub RS. Tutaj mamy akurat kolejnością RS. Ok, no i wygląda on tak tutaj. Tutaj później w kolejnych filmikach pokażę JK, przerzutnik JK i D. I tutaj mamy na dole takie wejścia. I to są wejścia asynchroniczne, których tu nie ma opisanych. I to też jest wejście R i S zwykłe. Zwykłe R i S, że asynchronicznie możemy je zerować. Dobra. O nich coś więcej powiem w kolejnych filmikach. Teraz się zajmiemy tym RS. Możemy wcześniej już na jednym z filmików zobaczyć tablicę prawdy i to, jak one działają w teorii. A teraz zobaczmy, jak działają w praktyce. Weźmiemy sobie lampki na wyjścia i podłączymy te wyjścia, czyli Q i negacja z Q. A do przodu podłączymy do nich wejścia. I teraz tak, do R i do S. Może zamienię miejscami, bo tak jak wcześniej tłumaczyłem na którymś z filmiku, tłumaczyłem to w postaci w kolejności SR, przerzutnik SR, tak? Czyli tutaj mamy, że pierwszy odpowiada za S, drugi za R. I teraz tak, tutaj mamy wyjścia i jak jedno wyjście jest 0, to tu mamy negację z tego wyjścia, czyli po prostu one zawsze działają na odwrót. Jak tu jest 0, tu jest 1, jak tu jest 1, tu jest 0. I będziemy się skupiać głównie na tym pierwszym. Te drugie odłączymy, bo one po prostu działa na odwrót. I mamy wyjście Q. Jak mamy 0, 0, to jest stan poprzedni. Czyli OK. Jak ustawialiśmy jedynkę na S, to wtedy ustawiało nam się 1 na wyjściu. No to spróbujmy. S, 1, to mamy 1 na wyjściu. I teraz jak mamy 0, 0 na obu, to jest stan poprzedni. Czyli jak ten odciśniemy, wyłączymy ten przycisk, to jedynka powinna nam zostać, mimo tego, że wcześniej przy 0, 0 było 0. Sprawdźmy. Dalej świeci się na wyjściu. Czyli dalej, jak widzimy, ta jedynka jest na wyjściu. Czyli tym możemy klikać teraz i zawsze jest na 1 na wyjściu. Dobra, R, jak naciśniemy 1, a tutaj będziemy mieć 0, czyli 0, 1, to resetuje nasze wyjście, czyli powinno być 0. Sprawdźmy, jest 0. Teraz jak puścimy ten przycisk, to będzie stan poprzedni, czyli będzie 0. I teraz jak będziemy klikać, to będzie tak właśnie. No to teraz włączmy S1 i mamy 1. Teraz naciskamy tu na R i mamy 0. I tak możemy właśnie to wciskać i odciskać i mamy zawsze, jak mamy 0, 0, to nam się zawsze zostawia stan poprzedni. Dobra, a co jak mamy 1, 1? To jest stan zabroniony i zobaczmy, jak w tym programie zareaguje program.
Przerwał działanie programu i napisał, że proces jest zatrzymany, bo jest to stan wzbroniony i go tutaj też nie można używać. W praktycznych przerzutnikach jednak oczywiście jest taka sytuacja, że ktoś niewidzący, kto nie widzi tych przerzutników, może to nacisnąć, więc jest zawsze ustawione, że on będzie jakiś stan, jednak jakiś stan wyjdzie i po prostu zadziała w jakiś sposób, ale tutaj to nie jest uwzględnione. I tak wygląda działanie przerzutnika RS w praktyce. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.